Give in to me, baby, 'cause it's right.
Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na taki chyba najdłuższy w mojej karierze test na żywo, ponieważ będzie on trwał trzy miesiące. To nie będzie test taki, który możecie zobaczyć od razu, w sensie rezultat, który możecie zobaczyć od razu, ponieważ będę dzisiaj testować odżywkę do rzęs i dogram Wam wyniki właśnie po trzech miesiącach. Odżywka, którą testuję, to jest REALASH i powiem Wam, że zdecydowałam się używać odżywki takiej, które, na porost rzęs po tym, jak zdjęłam moje rzęsy przedłużane. Nie byłam do końca zadowolona z ostatniego, z ostatniego przedłużania rzęs. Powiem Wam, że rzęsy mi strasznie szybko wypadały, szczególnie z jednego oka, na którym spałam. Pojechałam wtedy na wakacje i y, później skończyło się na tym, że w połowie wyjazdu miałam dziury w jednym oku. Jak tylko przyjechałam, to y, po prostu oliwką tłustym, y, tłustym płynem do demakijażu sobie te rzęsy ściągałam i z nimi strasznie walczyłam, żeby je ściągnąć. Wyginały się we wszystkie strony i tak dalej. Nie wiem, czym było spowodowane to, że tym razem rzęsy mi się tak dobrze nie trzymały. Może były założone w za dużym pośpiechu, nie mam pojęcia. W każdym razie zapominam już o doczepianiu rzęs i skupiam się na własnych rzęsach, na tym, żeby moje rosły. Więc stąd te- testuję dzisiaj tą odżywkę. Zdecydowałam się na REALASH, ponieważ słyszałam dobre opinie na temat tej odżywki. No i tak, no i po prostu stwierdziłam, że nagram Wam test na żywo przed i po, pokażę Wam dokładnie moje rzęsy, jak wyglądają, pokażę Wam, jak wygląda odżywka. Będę ją testować e, przez trzy miesiące. Codziennie będę nakładać sobie taki cień, taką cieniutką warstwę przy linii rzęs. No i po trzech miesiącach przekonamy się zarówno bez maskary, jak i z maskarą, jak moje rzęsy wyglądają. Tak wyglądają moje naturalne rzęsy. Nic na nich teraz nie mam. E, to są po prostu moje rzęsy. Są dosyć długie, ale są jasne na końcach, więc po prostu ich tak mocno nie widać. Na pewno z tuszem wyglądają o wiele ładniej. E, także przypatrzcie się dobrze. Ja oczywiście wrzucę Wam też zdjęcia przed i po, zanim w ogóle, e, zanim zacznę kurację. Nie narzekam na nie jakoś bardzo, ale rzeczywiście bez maskary no nie robią wielkiego efektu. Ok, to jak już jesteśmy tu w zbliżeniu, to teraz pokażę Wam, jak wygląda ta odżywka. Pierwszy raz ją otwieram, dopiero zdarłam folię. Zobaczcie, taki ma aplikator, taki jakby cieniutki eyeliner, coś takiego. I sprawdzę konsystencję, czy się lepi, czy nie. I nie, konsystencja jest takiego bardzo rzadkiego żelu i zupełnie nie ma zapachu. Zupełnie nie wyczuwam żadnego zapachu. Także nakładam teraz cienką warstwę przy linii rzęs.
We could fly and play among the stars. Give in to me.
Ok, teraz zajrzę sobie do pudełka, zobaczę, czy jest tu jakaś instrukcja, bo ja najpierw zaczęłam od tego, że nałożyłam odżywkę na rzęsy i zapowiedziałam Wam całe, całe testowanie, ale jeszcze nie czytałam nic, co tutaj obiecuje producent. Szukam e, instrukcji po polsku. REALASH, odżywka do rzęs, pojemność trzy mililitry. Działanie. REALASH jest skutecznym preparatem zwiększającym długość oraz objętość rzęs zgodnym z wymogami F D A, Amerykańskiej Agencji do Spraw Żywności i Leków. Sprawia, że Twoje rzęsy stają się dłuższe, grubsze oraz gęstsze. Na to liczę.
Należy stosować REALASH na noc, aplikując go bezpośrednio na oczyszczoną skórę powieki, w taki sam sposób, w jaki używa się eyelinera w płynie. Zwiększenie ilości preparatu nie poprawi rezultatów. Pamiętaj, że niewielka ilość REALASH wystarczy, aby uzyskać spektakularny efekt naturalnie pięknych rzęs. Jeżeli pominiesz dawkę, zaaplikuj REALASH jak zwykle wieczorem następnego dnia. Dla uzyskania najlepszych efektów należy stosować REALASH raz dziennie przez okres osiem do dwunastu tygodni, więc ja będę stosować równo trzy miesiące. Po tym czasie dla podtrzymania efektów zaleca się stosowanie odżywki dwa trzy razy w tygodniu. Nie powinno się stosować REALASH na dolne rzęsy. Zawsze używaj aplikatora dołączonego do produktu, przestrzegając przy tym zasad higieny. Aby uniknąć infekcji, nie, nie udostępniaj go innym osobom oraz nie pozwól, aby końcówka aplikatora została zabrudzona. Jeśli nosisz soczewki, zalecane jest usunięcie ich przed aplikacją. Możesz założyć je ponownie po upływie piętnastu minut. Jeżeli wystąpi e, zaczerwienienie, uczucie dyskomfortu, swędzenia czy suchości, należy przerwać stosowanie preparatu. Em, Jeżeli e, objawy będą bardzo silne, trzeba skonsultować się z lekarzem. Nie zaleca się stosowania REALASH w przypadku ciąży lub karmienia piersią, w, w trakcie chemioterapii oraz przed ukończeniem osiemnastego roku życia. Jeżeli podlegasz leczeniu okulistycznemu, skontaktuj się z lekarzem przy, e, przed użyciem odżywki. Teraz jeszcze nałożę tusz do rzęs, żeby pokazać Wam przed. Tak wyglądają moje rzęsy z tuszem. To jest akurat Lash Architect. Postaram się za trzy miesiące użyć takiego samego tuszu do rzęs, żeby mieć takie, no tak na, naprawdę wymierne, wymierne rezultaty, żebyście mogli porównać z takim samym tuszem. Także przyjrzyjcie się dobrze moim rzęsom, jak wyglądają przed. No i widzimy się za trzy miesiące. Ja liczę na spektakularne efekty. Liczę na to, że moje rzęsy będą dłuższe, gęstsze, że będzie to taki wachlarz pięknych rzęs, że będą wyglądały ładnie nawet bez tuszu. Także do zobaczenia. Hej kochani, wracam do Was po trzech miesiącach stosowania REALASH i powiem Wam, że widzę różnicę na moich rzęsach, na pewno Wy też widzicie, te rzęsy są absolutnie nieumalowane. No i tak, tak to wygląda. Ja teraz je pomaluję tuszem, żebyście zobaczyli, jak są długie razem z tuszem i porównamy sobie efekty, ale ja widzę rezultaty i powiem Wam, że przywykłam już do stosowania tego tuszu codziennie. Codziennie, kiedy wieczorem robię sobie demakijaż, po prostu nakładam sobie cienką, cienki, cienką taką linię eyelinerem. I jeżeli chodzi o, o to, na ile starcza ten tusz, to starcza równo na trzy miesiące. I myślałam, że może dłużej mi trochę starczy czy coś, ale zauważyłam po prostu, że już się kończy i chyba już jest czas nagrać recenzję, bo już tutaj prawie nic nie ma. Jeżeli chodzi o podrażnienie, to tylko raz miałam lekkie zaczerwienienie wokół oczu, w sensie tutaj przy, przy linii rzęs takie lekko czerwoną linię, ale tak to ani mi nic nie piekło, nic się nie działo. Zauważyłam też, że pojawiły mi się pojedyncze, bardzo długie rzęsy, które urosły szybciej niż inne, także to było <laughs> bardzo zabawne. Ok, maluję rzęsy i zaraz zobaczycie sami, jak wyglądają um, oczy pomalowane tym samym tuszem, co poprzednio, bo kupiłam sobie dokładnie ten sam tusz, żebyście zobaczyli różnicę. Te rzęsy są tak długie, że ja podczas makijażu mam problem, bo często odbijają mi się na górnej powiece, bo są aż tak długie.
I to jest efekt po, moim zdaniem jest to efekt sztucznych rzęs e, lub efekt taki, jaki uzyskujemy po przedłużeniu rzęs metodą jeden do jednego. Tutaj nie ma nic sztucznego, tutaj są tylko nasze rzęsy. I możecie też zauważyć, że mam bardzo długie niektóre rzęsy, a pomiędzy nimi są takie mniejsze, które dopiero co rosną i ich jest naprawdę bardzo dużo, także zauważyłam, że po prostu pobudziło to wzrost moich rzęs, jest ich zdecydowanie więcej, ale są właśnie nierównej długości, niektóre są dłuższe, niektóre są krótsze. Pewnie gdybym używała jeszcze dłużej, to efekt byłby jeszcze, jeszcze bardziej spektakularny. Natomiast ja jestem bardzo zadowolona z tego, że tych, te rzęsy już mniej wypadają, że tak jak kiedyś widziałam właśnie pojedyncze rzęsy na moim policzku, czy to jak się rano budziłam, czy to przy demakijażu, to teraz te rzęsy są zdecydowanie mocniejsze, bo już tak dużo ich nie wypada, także to na pewno na to działa. Te rzęsy są bardziej sprężyste i na pewno robią się grubsze. Także już nawet jak zrobicie tylko rzęsy henną, to można tak wyjść i nie musicie używać tuszu, a jak użyjecie tuszu, to macie efekt taki, jak mam teraz. Ostatnio pytaliście mnie też na Instagramie oraz pod filmami, czy mam sztuczne rzęsy i właśnie nie, to są już moje rzęsy, także to jest, to są efekty, tym się z Wami dzielę. To jest test na żywo, więc widzicie sami, jakie są rezultaty. Ta odżywka działa, moim zdaniem jest dosyć delikatna. Na pewno to jest odżywka dla osób cierpliwych. To nie jest tak, że będziecie używać dwa tygodnie i zauważycie rezultaty. Ja pierwsze rezultaty zauważyłam dopiero po miesiącu, także trzeba być cierpliwym i na pewno będzie część osób, które powie, ojejku, po dwóch, trzech tygodniach już mi się nie chce używać, bo e, ile można, nic nie widać, rzęsy są takie, jakie były, ale bądźcie cierpliwi i poczekajcie. Przy tej odżywce trzeba mieć cierpliwość, a uzyskacie naprawdę wspaniałe rezultaty. Odżywka ma bardzo dobry, dobry skład i bardzo dobre recenzje i recenzje są podobne do moich, że trzeba troszeczkę poczekać i po tych trzech miesiącach naprawdę będziecie mieć wachlarz pięknych rzęs. No także to tyle. Mam nadzieję, że ten efekt Wam się podoba. Ja jestem tym efektem zachwycona. Na pewno to nie jest mój ostatni raz z odżywkami do rzęs i będę jeszcze testować i używać właśnie różne odżywki. Z tej jestem bardzo zadowolona, także ma moją rekomendację. Żałuję, że się skończyła po tych trzech miesiącach, ale faktycznie aż jestem sama zdziwiona. Fajnie było zrobić dla Was taki, to był chyba najdłuższy test na żywo, wydaje mi się. Trzy miesiące, naprawdę długi, długi test. Kochani, zostawcie mi kciuka w górę, jeżeli podobał Wam się ten test na żywo i jakby recenzja tej odżywki. To są moje odczucia, takie są moje rezultaty na moich oczach. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!
We D L N, oh, give to me, baby, when it's right. And you feel it. I wanna go, oh, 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 can you go, oh, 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 when we D L N, oh, give to me, baby, 'cause.